O! Jezus Maria! Ja pierdzielę. Fajny sen. I don't want to play anymore, okay? I don't fucking care.
No.
Kurwo jebana, nie gram w to! Yeah. O, nie, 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 chłopiec z wanny! Nie, proszę!
O ja pierdolę. O kurwa.
To.
Kurwa, co chcę?
O, na nas wszystkich.
A wszystkich euro się zaczyna.
No ale więcej entuzjazmu, już euro zaczyna.
Euro się zaczyna. I się kurwa respi cały czas, po prostu to nie jest ten sam villager, on się respi.
Więc...
Aaaa! Kurwo, przepraszam.
No co ty?
Wanny, bo on był przed domem i on mi wyjdzie do domu.
Z dupy, kurwa. Ale nawet nie wiesz, ty tu jesteś przecież, bo drugi ty przeszło, nie pamiętasz?
Możliwe, że on się zdespawni.
No.
Tak szczerze.
No przecież kurwa na pewno. Kurwa.
Liczę! On to kurwa będzie na dole, patrz.
Ja nie babcie grali.
<laughs> Nic kurwa nie ma, widzisz.
Nie patrzę na chłopca z wanny, nie patrzę.
No nie ma kurwa nic, no o co ci chodzi?
Chłopiec z wanny! Mówiłam!
<laughs>
Oj, ty szmato głupia! Nie gram w to.